Czy wiecie, jak to jest zakochać się od pierwszego wejrzenia? Wiem, wiem, nie ocenia się książki po okładce, ale czasem po prostu jedno spojrzenie wystarczy i wiesz, czujesz, że to jest to. Nie pomożemy ci w randkowaniu, ale jeśli chodzi o rynek nieruchomości, możesz na nas liczyć. Żeby jeszcze łatwiej znaleźć Twój wymarzony dom, zmieniliśmy wygląd naszej galerii. Co się zmieniło? Większa galeria. Nowy układ pozwala zobaczyć więcej zdjęć już na pierwszy rzut oka. Mozaika zdjęć. Teraz po kliknięciu na zdjęcie zobaczysz pełną galerię w formie mozaiki. Wygląda to o wiele przyjaźniej, no i łatwiej wyobrazić sobie, jak wygląda oglądana nieruchomość. Wyeksponowane multimedia. Wszystkie multimedia, takie jak filmy czy wirtualne spacery, mają teraz bardziej widoczne ikonki. Jedno kliknięcie i już możesz je oglądać. Zakładki ułatwiające nawigację. Nad mozaiką zdjęć dodaliśmy zakładki, które ułatwią przechodzenie pomiędzy typami multimediów dodanych do ogłoszenia. Teraz płynnie przejdziesz z wideo do zdjęć czy do planów nieruchomości. Lepsze wyeksponowanie formularza kontaktowego. Formularz wędruje tuż pod galerię zdjęć. Znalazłeś to, czego szukasz? Klik i już jesteś bliżej spełnienia marzeń. Zastanawiasz się, czy to naprawdę działa? Spokojnie, mamy na to liczby. Interesujące Cię zdjęcie znajdziesz czterdzieści procent szybciej. Już teraz obejrzyj miejsce, w którym zaczniesz nowy rozdział swojego życia. Co Cię powstrzymuje? A, i pamiętaj, na pierwszej randce poznasz wygląd, na drugiej charakter.